Dzień dobry Państwu, mam na imię Marek, przyjechałem z Bytomia. Chodzę tam do zboru. Kościół Boży jest też pod nazwą Kościół Uliczny. Jestem tam, no, prężnie działam, oddaję się Bogu i chciałem przekazać pozdrowienia właśnie od nas, znaczy od całego zboru z Bytomia. I chciałem się podzielić takim świadectwem. Tu ktoś coś mówił o palcach. Proszę bardzo. Kolega spuścił mi rułę na palce, mam połamane w dwóch miejscach. I właśnie, jak jestem chrześcijaninem, nawet mi do głowy nie przyszło, żeby przekląć, żeby coś głupiego powiedzieć. Wręcz przeciwnie, jego uspokajałem. Mówię, kolego, uspokój się, nic się nie stało. Do wesela się zagoi. No, on tak samo się uśmiał, mówi, no wszystko w porządku, ale cały czas on więcej przeklinał, niż to się w głowie mieści. A ja na spokojnie. I chcę powiedzieć tak, od czasu jak jestem z Panem, z moich ust nie wyrwało się ani jedno przekleństwo. Wczoraj nawet mogę powiedzieć takie piękne świadectwo, bo byłem z narzeczoną teraz, Ewą, byliśmy w restauracji na kawie. I tam ślub się odbywał. Podeszłem. Jestem tak odważnym teraz człowiekiem z Panem Bogiem, że życzyłem im szczęścia w miłości z Panem Bogiem. Oni się ucieszyli, podziękowali. Dziękuję.